Cięcie. Dzień dobry, nazywam się Tomek Niebudek. Dzisiaj przedstawiamy grę Zwierzak na zwierzaku. Ona jest od 2 do 4 graczy, od 4 lat. No i pokażę, jak ona wygląda. Taki jest przykład, że można tak akurat zagrać sobie w tą grę. Otwieram pudełko z grą Zwierzak na zwierzaku. Wyciągam zawartość. Na tym krokodylu ustawia się zwierzaki. Jest kostka, zaraz ją pokażę, tylko pokażę zwierzęta. Tak wygląda tukan. Tak wygląda wąż. Tak wygląda jeż. Tak wygląda owca. Tak wygląda pawian. Tak wygląda pingwin. I tak wygląda małpa. I jeszcze tylko obok nich postawię tu. To jest ręka i ręka oznacza, że dajesz figurę przeciwnikowi. To są dwa oczka i dwa oczka oznaczają, że możesz dwie rzeczy położyć na krokodylu. Jedno oczko, jedna rzecz. Jedno oczko też jedna rzecz. Są dwa jedne oczka. Jest krokodyl koło krokodyla. Wtedy można postawić koło krokodyla jakieś zwierzę. A tu jest taka chmurka z znakiem zapytania. To jest, to przeciwnik wymyśla, co masz położyć na krokodylu. Wyrzuciłem rękę i daję przeciwnikowi zwierzę. Daję mu owcę. Przeciwnik rzuca, ma jedno. Stawia jedno zwierzę. Ja mam dwa.
Raz. Dwa. Teraz mój przeciwnik rzuca jedno zwierzę. Próbuję stawić drugą owcę. Ja mam też jeden i spróbuję stawić na niej małpkę. Mam jedno oczko i mój przeciwnik daje tu. To zwierzę ja rzucam, też mam jedno oczko i też próbuję. O, zwaliłem, więc biorę te dwa zwierzątka. Teraz mój przeciwnik rzuca. Też ma jedno, czyli spróbuję położyć znów tak jak ja próbowałam. To. Biorę to zwierzę i tak czy siak nie położę już. Dwa. Są dwa oczka. Tak. O, jedno. Zwaliło się, mój przeciwnik je bierze. Spadły też dwa zwierzątka, czyli nie wiem, czyje to jest. Odkładam. Rzucam dwa. Raz. Raz. I jak położę to zwierzę i się nic nie zwali, wygrywam. Dwa. Wygrałem, bo nie mam żadnych zwierząt. Rzucam kostką. Jest ręka. Daję przeciwnikowi jedną owcę. On ma już dwie owce. On rzuca i mi zwraca tą owcę. Ja rzucam, pokładam tą owcę tutaj. Teraz mój przeciwnik rzuca. Jest znów ręka. On mi daje drugą owcę. Jest krokodyl. Ja mam krokodyla, więc kładę tu. Mój przeciwnik rzuca. Jest jedno. Kładzie małpkę. Mam dwa oczka. Kładę małpkę i tukana. Rzuca mój przeciwnik kostką. Jest myślnik. Ja mu wymyślam, masz położyć tukana. I on próbuje tak włożyć tego tukana. Jest. Ja rzucam, mam jedynkę. Więc stawiam sobie małpkę. Drugą. Rzucam ręka.
Przeciwnik mi daje no węża. Węża. No po prostu daje mi węża. Jeden. Ja daję tu jeża. Rzucam. Mój przeciwnik mi daje pingwina. Ja stawiam koło krokodyla, tu pingwina. On stawia jedno. Ja stawiam koło krokodyla. I on dwa. I wygrał. Bo skończyły mu się zwierzaki. I ta gra jest fajna dla mnie, szybka i w niej trzeba myśleć i być ostrożnym. Dziękuję, że to oglądaliście. Pozdrawia Tomek Niebudek, pa pa!